Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W tym filmie pokażę Wam pięć produktów, które w tym tygodniu dobrze działają na reklamach na Facebooku jakimś tam osobom, które prowadzą dropshipping. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z nowymi pomysłami na to, co sprze- sprzedawać w internecie, i zapraszam do oglądania. Pierwszym produktem, który tutaj dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę, jest krajem, krajalnica do warzyw. Jest to na pierwszy rzut oka taki bardzo zwyczajny produkt a la te, które sprzedają się w Mango. Cena sprzedaży tutaj trzydzieści dziewięć dolarów, cena produktu dwadzieścia jeden. Tutaj po takiej możemy sprzedawać. Oczywiście możemy trochę tą cenę też podnieść. Ten produkt tutaj raczej ludzie i tak nie będą wiedzieli, ile za coś takiego muszą zapłacić na tyle. osiemnaście czterdzieści sześć, taki wychodzi nam tutaj profit. Produkt na AliExpressie jaki jest. No tutaj mamy dosyć dużą liczbę sprzedających produktów, natomiast to są jakieś takie dziwne sklepy, które nie wiadomo tak naprawdę, co one tutaj robią i czy robią jakieś reklamy na Facebooku, dlatego tutaj myślę, że jest mimo wszystko szansa na to, żeby spróbować sprzedawać ten produkt. Oczywiście mamy tutaj linki, natomiast właśnie dlaczego ten produkt na tyle przyciągnął naszą uwagę, no bo mamy tutaj siedemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem polubień, a stosunkowo niedawno został tak naprawdę dodany ten produkt na Facebooka. Dużo też udostępnień, bo osiem tysięcy, także ten produkt ma cały czas potencjał, bardzo fajnie nagrana reklama, także myślę, że jest to produkt, który tutaj dosyć dużo może z-, zdziałać. Oczywiście musicie sobie tutaj odpowiednio go stargetować, odpowiednio dobrać jakąś tam grupę odbiorców, czy to chcecie raczej bardziej do osób, które robią coś takiego w domu, czy bardziej do kuchni jakichś tam profesjonalnych i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj e, korzystając z zainteresowań takich jak home design, czy kitchen design, czy kuchnia, czy dom, możecie właśnie dopasować ten produkt do konkretnej grupy odbiorców. Drugim produktem jest doniczka do układania w stosy. Ta doniczka bardzo często właśnie w tym okresie, jaki mamy teraz, pojawia się. Rok temu e, dosyć dobrze się to faktycznie sprzedawało w tym okresie, bo zaczyna się tak gdzieś tak mniej więcej zacznie się wiosna, coś tam, coś tam, więc ten produkt zacznie się dobrze sprzedawać. No więc jeżeli co roku mamy tą samą historię, że on co roku się sprzedaje i nie wiem, możemy to sprawdzić w Google'ach, trend, w, w trendach Google czy na reklamach na Facebooku, no to duża szansa jest, że historia znowu się powtórzy i znowu będzie można to sprzedawać. Tutaj w zależności od tego, ile sztuk jest w zestawie, możemy to na przykład sprzedać za siedemdziesiąt dziewięć dolarów, gdzie cena produktu, chyba to są wszystkie te trzy sztuki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk, mamy czterdzieści dolarów, więc i tak wychodzimy z dużym profitem, bo czterdzieści dolarów właśnie na tym produkcie. Natomiast tutaj na AliExpressie mamy jednak mało cen, ocenę tej, tego produktu, jest to cztery jeden, więc tutaj możemy, może być tak, że ten plastik jest dosyć słabszy, dosyć słaby, dlatego może, jeżeli chcecie na przykład sprzedawać to w Polsce, myślę, że na Allegro bardzo prosto znajdziecie ten produkt. Jeżeli chodzi o liczbę sprze- sklepów sprzedających ten produkt, no to jest to, nie jest to aż tak dużo, trzydzieści trzy sklepy, gdzie również mamy jakieś takie dziwne niektóre sklepy, tutaj też jakieś chińskie różnego rodzaju, także myślę, że jest tu nadal jakby moment na to, żeby wejść. No tu oczywiście jakiś mamy przykładowy opis, czy linki, gdzie możemy dostać ten produkt, czy sklep dropshippingowy, który ten produkt sprzedaje. Ogólnie w tym momencie, tak jak mówię, to nie ma jeszcze jakoś mega dużo polubień, natomiast no jest ten moment, w którym to zacznie się tak naprawdę dopiero sprzedawać, bo mamy marzec, kwiecień, maj, tutaj zacznie się to dopiero sprzedawać, gdzie będzie ta wiosna, gdzie ludzie zaczną sadzić właśnie różnego rodzaju tutaj rośliny, czy cokolwiek, warzywa na przykład. No i tutaj również oczywiście mamy zainteresowania, dom i ogród, możemy wybrać jakiś dom, czy home design, czy modern furniture. No oczywiście tutaj możemy pokombinować sobie jakiś ogród również, czy tego typu zainteresowania myślę, że również mogłyby się tutaj sprawdzić. Silikonowa torba do przechowywania żywności. No tutaj również mamy produkt, który jest ciekawym produktem. On już tak naprawdę sprzedaje się od lat, natomiast jest to trochę taki, taka inna forma tego produktu, bo były różnego rodzaju podobne takie produkty silikonowe, jakieś tam woreczki i tak dalej, natomiast tutaj mamy trochę inną, inaczej to wygląda. Myślę, że cena sprzedaży czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w zależności od ile tam się sztuk sprzedaje, no to jest to trochę dużo. Myślę, że tutaj dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć czy trzydzieści dziewięć, w zależności oczywiście od tego, ile jest sztuk w zestawie. No tutaj cena tego produktu jest jedenaście trzydzieści, ale też nie wiem, nie jestem pewien, ile tam jest tych sztuk w zestawie, więc w zależności od tego taki wygenerują profit. Oczywiście oceny są dobre, tutaj ilość zamówień też dwieście, no jest to taki jakby tego produktu o wiele więcej się sprzedaje w, w dziesiątkach tysięcy. Na AliExpressie akurat ten sprzedawca wydał się nam taki najlepszy i też ma najlepsze oceny produktu, dopiero ma te dwieście zamówień, ale jakby to nie, to nie, to nie ma znaczenia większego. I właśnie jeżeli chodzi o liczbę sklepów sprzedających tych produktów, to nie znaleźliśmy ich praktycznie w ogóle, tutaj widzimy zero, także na, jeżeli jest gdzieś, no to może pod jakimiś innymi słowami kluczowymi, natomiast nie znaleźliśmy za wiele takich sklepów. Ten jeden, który tutaj sprzedaje to na reklamach na Facebooku, trzy tysiące polubień, więc też widać, że jest to jakiś tam wschodzący taki dosyć trend, który może tutaj dosyć fajnie zdziałać. No i też oczywiście dom, kuchnia, wszystko mamy tak właśnie wokół te, tego kitchen design, home design, bo to są takie najczęściej zainteresowania, które tutaj najlepiej działają w przypadku mm, takich produktów. Kolejną mamy tutaj produkt, który jest już takim, można powiedzieć, top sellerem. Śle-, śliczna, motywacyjna butelka. Jest to dosyć, jest to na pewno produkt wow, który myślę, że idealnie sprawdziłby się tutaj również na TikToku. Jak sobie zobaczymy, mm, czy sklep internetowy, czy właśnie reklamę, która tutaj jest w formie takiego, takiej reklamy na TikToku, no to tutaj mamy przede wszystkim jest ta reklama skierowana do kobiet, które coś tam robią ze swoim życiem, tak? Czyli tutaj jakieś motywacje, tutaj jest takie motywacyjne, czy prowadzą jakiś swój biznes, coś tam, coś tam, więc bardziej zostało to skierowane właśnie do takich kobiet. Jeżeli chodzi o polubienia, to nie ma to tutaj dużo, ale ta reklama ma chyba w milionach dwa czy trzy miliony wyświetleń, więc To jest już na taki bardzo top seller. Myślę, że tutaj na TikToku idealnie by się sprawdził. Nie ma jeszcze za dużo sklepów sprzedających ten produkt. Myślę, że ten produkt jest naprawdę aktualnie lekkim hitem, jeżeli ktoś by go wziął, ładnie zrobił sklep internetowy, bo nawet ten sklep internetowy, który pamiętam tutaj sprzedawał ten produkt, to jest tak zrobione w sumie niekoniecznie, nie wiem jak mega super. Tak naprawdę mamy jakieś dużo zdjęć, krótki opisik i nic więcej. Nawet w tym opisie jest bardziej opis produktu, a nie opis tego, że jest to właśnie dla osób, które, nie wiem, chcą się zmotywować, coś tam, coś tam. Dlatego wydaje mi się, że tutaj można to o wiele lepiej zrobić i na przykład puścić na TikToka. Reklama na Facebooku wygląda dosyć spoko, możemy sobie ją zobaczyć i tutaj będziecie wiedzieli, na czym, o co mi chodziło, na czym to wszystko polega, więc tutaj tak wygląda ta reklama. Jest to właśnie w formie takiego TikToka, że ktoś tam niby nagrywa jakieś takie story. Tutaj to pije jakaś dziewczyna, także przeglądnijmy sobie, jak to wygląda. No, także mamy tutaj właśnie widać, że ona sobie tutaj jakieś auto ma fajne, tutaj jakieś zakupki zrobiła, czyli dla osób właśnie takich, dla takich kobiet, które niby tam coś robią ze swoim życiem, które mają jakąś firmę, czy działalność, czy cokolwiek innego. No i tutaj jakieś, tutaj również możemy sobie ustawić jakieś takie właśnie zainteresowania jak kuchnia. Aczkolwiek tutaj z tymi zainteresowaniami też jest trochę naciągane ze względu na to, że wydaje mi się, że tutaj zainteresowania byłyby lepsze, jakaś motywacja, coś takiego. Tutaj na pewno o wiele, wiele lepiej by to zadziałało. No i mamy tutaj wałek do ubrań wielokrotnego użytku jako nasz ostatni produkt. Ten produkt no jak najbardziej rozwiązuje tutaj duży problem, który posiadają, posiada wiele osób, czy to mm, takich, które mają zwierzęta i gdzieś ta sierść zostaje, czy inne tego typu mm, tutaj rzeczy. Myślę, że ona mogłaby rozwiązać takie różne problemy. dwanaście dziewięćdziesiąt osiem, myślę, że nawet dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj można byłoby dać, wtedy byśmy wychodzili z większym trochę profitem. Produkt na AliExpress został sprzedany o wiele, wiele więcej razy, tutaj mega mocno ten produkt na AliExpressie się sprzedaje, natomiast no tutaj wybraliśmy najlepszą aukcję, która tutaj najlepiej działa. Co ciekawe, ten produkt też nie sprzedaje wiele osób, więc tutaj jest dosyć duże pole do manewru i tutaj również można byłoby wziąć i sprzedawać ten produkt. Podobne tego typu produkty w przeszłości były i bardzo dużo sklepów je sprzedawało, natomiast tego produktu jeszcze na tyle osób nie sprzedaje. Oczywiście mamy jakiś tam opis. No i co jest właśnie w przypadku reklam, w przypadku produktów rozwiązujących jakiś duży problem, mamy polubienia trzydzieści siedem tysięcy czy czternaście tysięcy komentarzy, więc no i ten produkt już jakiś czas chodzi, więc jest sprawdzony. Możecie naprawdę wziąć i tutaj dużo podziałać, jeżeli chodzi o ten produkt. I to by było na tyle w tym filmie. To jest takich pięć produktów, które aktualnie bardzo dobrze się sp- sprzedają. Dajcie mi znać w komentarzu, który z tych produktów uważacie, że może sprzedawać się najlepiej i dlaczego. No i słyszymy się następnym razem.